Zatrzymam czas, że ona, na, że ona jest uspana i nagle, że się obudzi w innym miejscu.
Y, dobra, cich!
Dobra.
Dobra, mam ją, mam ją.
Trzy.
Mam ją, dobra. Us, uspana jest.
Ech,
Biorę ją. Ugh, ale ona ciężka i gruba jest. Do bagażnika. Kurde. Uuu, do bagażnika. Siedź w bagażniku. Dobra, jedziemy. Na policję jedziemy. I niby, że ty się obudziłaś. I jest wszystko zamknięte. I ty masz takie zamdlone oczy, bo cię porwałem.
ale tak, tak, no tak, dobra.
Do...
Boże, Jezu.
W dupie.
A moje autko? Audica. Co? Ty tu jesteś? A.
Jedziemy na policję. Masz przesrane. Wow, wypadek. Kurde. Dobra, tam jest dalej komenda. Wow! Kurde, to przez przypadek, widzowie, jakby co. Dobra. Słyszysz mnie, ty babko? Dobra. Jedziemy na policję.
A. Ja nie słyszę.
Wyciągam cię, ty. Jezu, jaka ty jesteś ciężka. Idziemy. Panie komendancie, chodź.
Wiesz co? A nie zesraj się.
Polic- jestem policjantem. Idziemy do więzienia. Skibidi, skibidi.
Czemu?
Skibidi.
Ja...
Dobra, widzowie, zawia- zaniosłem ją.
Ej, nie... Znowu jest ten dom zlagowany.
O, coś dzwoni. Halo? Halo?
Tato, pozbyję się.
No co tam? Tak, pozbyłem się. Siedzi w więzieniu.
Stoi jej auto.
Weź, weź te auto wywieź, co?
Stoi jej auto. Tato, wyrzu- wyrzucamy je na śmietnik.
Na złom.
Albo nie, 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 mam pomysł, mam pomysł. Widzowie, patrzcie, co teraz tym autem robię.
Sprzedajmy.
Wjeżdżam w skałę i go rozwalam.
Jadę już do ciebie. Wow!
Ale w sumie mogę z tego żałować, bo to jest moje auto, tylko ona mi je ukradła, ale dobra.
Idziemy.
No to ja już idę spać. Dobranoc.
Dobrze, to idź spać. Dobranoc. Widzowie, widzimy, jak, do, jak ja dojadę.
Widzowie, widzimy się, jak się obudzę.
Dobra, y, się, y, synek, gdzie jesteś?
Ja, ja spadłem pod mapę.
Aha. Dobra, to y, no.
Dobra, powiem, że byłem, byłem naukowy.
Skibidi.
Y,
Widzowie, ja kończymy ten odcinek. Za, kolejni, za kolejne dni pojawi się kolejna część, więc siemanero, widzowie. Z kolei, może z innej gry się pojawi, więc siemanko.